Witam Was w Wygięzłowie, gmina Babice. Duży dom po rozbudowie z bardzo dużym potencjałem, bezpośrednio przy drodze wojewódzkiej numer siedemset osiemdziesiąt i przy rondzie skomunikowanym z autostradą A cztery w odległości dziesięciu minut. Droga wojewódzka siedemset osiemdziesiąt komunikująca Kraków z Chełmkiem Śląskim, a za nami w bezpośredniej widoczności i odległości rondo z komunikacją na A cztery, zjazd w Chrzanowie. W bezpośrednim sąsiedztwie, tuż za nami, Zamek Lipowiec w Babicach oraz rezerwat przyrody w Bukowicach. Dom dwukondygnacyjny, podpiwniczony o łącznej powierzchni dwieście sześćdziesiąt dziewięć metrów kwadratowych na dużej ponadhektarowej działce z sześcioma niezależnymi wejściami. Duża działka, duży dom, dużo osobnych wejść, piękne konie dają duży potencjał i duże możliwości do rozwoju. Lokalizacja dziesięć minut od zjazdu w Chrzanowie na A cztery. Dodatkowo prężnie rozwijająca się strefa ekonomiczna w Babicach, zaledwie dwa kilometry od tego miejsca. No i na koniec Energylandia, największy park w Europie, park rozrywki. Więc mając dom o powierzchni prawie dwieście siedemdziesiąt metrów kwadratowych, na działce o powierzchni ponad hektara, tylko od Ciebie zależy to, co może powstać w tym miejscu. Zatem może hotel, może restauracja, może kompleks z domkami pod wynajem, a może po prostu miejsce pod lokale pracownicze ze względu na bliskość strefy ekonomicznej. A być może ze względu na bezpośredni dostęp z drogi siedemset osiemdziesiąt po prostu hala pod sklep dużopowierzchniowy.
Zatem jeżeli masz swój pomysł na zagospodarowanie takiego obiektu, to zapraszam do kontaktu. Sebastian Wiśniowski, Temax Invest, Bielsko-Biała.